Włącz moje radio.
Dzień dobry słuchacze, tak jak w poprzednim odcinku witam Was Jacek Kowalski i będę Wam tutaj objaśniał, jak rozpocząć swoją przygodę z radiem, nie będąc profesjonalnym redaktorem i nie mając dostępu do studia radiowego. Tak, jest to możliwe, tak jak już w poprzednim odcinku Wam pokazałem, istnieje oprogramowanie, które Wam to umożliwia w zasadzie z domu. To oprogramowanie nazywa się PlayIt Live i na nim będziemy się skupiać. Istnieje więcej tych oprogramowań, ale nie to jest języczkiem uwagi w tym odcinku, dlatego że to oprogramowanie nie musi Was interesować, bo nie musicie go ani instalować, ani kupować, to Was nie interesuje. Wam jest potrzebny co najwyżej dostęp do tego oprogramowania w radiu, w którym zdecydujecie się prowadzić swoje audycje. No ale sam dostęp nie załatwia sprawy, dlatego że no, trzeba mieć trochę sprzętu. Nie powiedziałem o tym w pierwszym odcinku, bo najpierw chciałem Wam pokazać platformę, żebyście zobaczyli, że to wcale nie jest aż tak straszne i skomplikowane. Jeżeli trafiliście na drugi odcinek, to znaczy, że pierwszy Was nie zraził i możemy kontynuować. No, wiadoma sprawa, żeby podłączyć się do zdalnego studia i prowadzić swoją audycję, jest potrzebne jakieś minimum sprzętu. No wiadomo, jakiś względny komputer z dostępem do internetu, no i trochę zabawek tego rodzaju. To, co tutaj widzicie na zdjęciu, nie jest reklamą firmy, to jest tylko przykładowy taki setup, takie minimum, które trzeba po prostu mieć, żeby w ogóle jakąkolwiek audycję radiową poprowadzić zdalnie. Dlaczego tak jest? Dlatego, że karta wewnętrzna, ta, która jest w komputerze, plus ten mikrofon, który jest w komputerze, no to on się nadaje do rozmowy z babcią po prostu przez Skype'a, ale na pewno nie nadaje się do prowadzenia audycji radiowych. Tutaj potrzeba troszeczkę więcej sprzętu, ale nie martwcie się, to nie są już tak kosmiczne pieniądze, jakie były to jeszcze wcześniej. Zacznijmy od mikrofonów, bo są dwa rodzaje, w zasadzie więcej, no ale dwa takie podstawowe. Ten, który widać w tej chwili na zdjęciu, to jest mikrofon estradowy i tych mikrofonów absolutnie nie używamy w radiu, dlatego że ich charakterystyka jest, jak sama nazwa wskazuje, dostosowana do estrady. I na pewno zauważyliście często, taką sytuację, gdzie wokaliści śpiewający na scenie trzymają na główce tego mikrofonu palec i dotykają tym palcem do ust. Robią to dlatego, żeby utrzymać stałą odległość pomiędzy mikrofonem a ustami, bo inaczej po prostu są bardzo duże różnice w głośności, więc to się do studia nie nadaje, bo w studiu człowiek się obraca, kiwa, rusza głową na boki, więc te mikrofony nie wchodzą w ogóle w rachubę, odpuśćcie to sobie. W studiu radiowym używamy mikrofonów takich, to są radiowe, podcastowe, typowe mikrofony. One mają inną charakterystykę, to jest mikrofon kierunkowy i do niego nie mówi się od góry, czyli tam od czoła, tylko mówi się do boku, tak jak tutaj jest założony ten filtr przeciwpopowy, do którego za chwilę wrócę. I one mają na ogół taki koszyczek właśnie, wiszą w koszyczku, żeby tłumić drgania ze stołu, z poruszających się ludzi, no takie tam najróżniejsze zakłócenia. No i ten filtr popowy jest bardzo też ważny, dlatego że on wyłapuje falę powietrza, którą człowiek mimo woli emituje z ust podczas wymawiania zgłoski P i B. To są takie fale uderzeniowe, które muszą się zatrzymać na tym filtrze. W przeciwnym wypadku słuchacz będzie miał bardzo nieprzyjemne takie odczucie stukania, jak gdyby ktoś pukał w mikrofon. A ktoś, kto ma troszeczkę większy sprzęt i słucha waszej audycji na czymś poważniejszym, to jest to całkowicie niedopuszczalne i nie da się tego słuchać, bo to jest tak, jakby ktoś młotkiem tłukł w stół. Taki efekt powstaje bez tego filtra, więc to jest obowiązek i no musi po prostu być. No dobrze, mamy mikrofon, mamy filtr, no i co z tym mikrofonem dalej? Czy gdzieś go trzeba podłączyć? Więc podłączamy go do karty zewnętrznej dźwiękowej, ale nie do takiej, którą widzicie w tej chwili. Dlatego, że to jest najprostsze rozwiązanie, jak widzicie na mini jacki. I rzeczywiście nazywa się to kartą dźwiękową, ale do radia się nie nadaje. Nie nadaje się dlatego, że jest bardzo czułe na wszelkiego rodzaju dotykanie kabli. Natychmiast tworzą się zakłócenia, trzaski, szumy. Wybijcie sobie z głowy radia, na czymś takim nie zrobicie. Radio zrobicie na czymś takim. I tak jak powiedziałem, nie reklamujemy marki. Pokazuję Wam to tylko i wyłącznie dlatego, że jest to względnie dobre rozwiązanie przy stosunkowo niskiej cenie. Behringer to jest taka marka w zasadzie już zaliczana do profesjonalnych, scenicznych, estradowych rozwiązań, ale jest to najniższa półka cenowo w tych rozwiązaniach takich profesjonalnych. Więc wydaje mi się, że na początek warto byłoby kupić sobie coś takiego. To kosztuje w okolicach 50 euro. Nie ma zbyt wielu funkcji, jak widzicie, więc nie ma tutaj sporo nauki. Prosta sprawa, mikrofon podłączamy do tego gniazdka po lewej stronie.
Tuż nad nim widzimy potencjometr regulujący głośność tego mikrofonu. Na środku widzimy dodatkowe gniazdo na jakiś instrument, tu jest napisane, ale chodzi o dodatkowe źródło dźwięku. To może być telefon na przykład. Zakładamy, że w koncepcji waszej audycji będą telefony od słuchaczy, więc tutaj można podłączyć telefon i ta rozmowa wasza będzie po prostu słyszalna na antenie. No i analogicznie na wprost niego głośność tegoż właśnie wejścia, powiedzmy, że telefonicznego. Możecie tutaj podłączyć na przykład konsolę DJ-ską równie dobrze i poprowadzić jakąś domówkę w radiu z własnej konsoli. No i trzecie gniazdo, wiadomo, słuchawki. Ten symbol zna każdy. No i głośność do słuchawek. Przycisk powoduje włączenie i wyłączenie odsłuchu z radia, czyli na przykład jeżeli wraca Wam wasz własny głos, no to tym przyciskiem możecie go sobie wyeliminować i już się wtedy nie słyszycie. Co dalej? No to to jest najprostsza karta. Są karty bardziej zaawansowane, ta już kosztuje grubo ponad 100 euro, ale jeżeli planujecie audycję, gdzie będzie Wam potrzeba więcej mikrofonów, no bo planujecie mieć gości, powiedzmy, no to tutaj da się już podłączyć 4 różne źródła dźwięku, no ale na początek polecałbym jednak tamtą poprzednią. Mamy też takie rozwiązania, ta jest bardziej, no bardzo już zaawansowana. Przyznam Wam się, ja używam takiej, ale nie dlatego, że radio wymaga takiego rozwiązania. Z własnej fanaberii po prostu używam takiej karty, ponieważ przyznam się też Wam, trochę pogrywam na instrumencie i dzięki akurat tej karcie można połączyć się na wirtualnym pokoju z muzykami z całego świata, na takim jam session i my wszyscy się słyszymy po prostu. Ale to rozwiązanie do radia jest całkowicie, no, overload, jak to się mówi, przeładowane. Nie ma sensu pompować pieniędzy w aż tak poważne rozwiązanie, no bo nie jest to konieczne. Nie jest to konieczne. No i jeszcze Wam ciekawostkę tutaj też pokażę. Pojawiły się ostatnio na rynku takie zestawy. To można kupić na AliExpress. Chiński zestaw. Tam jest wszystko już w zasadzie, podłączamy to i ma działać. Jedno co, nigdy nie miałem tego w rękach i nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jakiej jakości jest ten mikrofon. Musielibyście sobie po prostu wejść na YouTube'a i zobaczyć unboxingi, bo ludzie kręcą unboxingi z tego rodzaju sprzętem i tam się dowiecie czegoś więcej. Na pierwszy rzut oka z tego, co widzę, to na dole jest kilka takich no, wbudowanych w ten pulpit mikserski, o ile można to tak nazwać, efektów typu brawo, typu bu, typu echo, typu inne rzeczy. Do radia jest Wam to kompletnie niepotrzebne, bo wątpię, żeby jakiekolwiek radio pozwoliło Wam puszczać takie efekty sztuczne z ręki, jak to się mówi. Ale to, co jest fajne z kolei w tym rozwiązaniu, to to, że no po pierwsze ono już jest w całości, więc tylko podłączamy i już możemy nadawać. A druga rzecz jest taka, że w formie wizualnej macie tutaj pokazaną siłę waszego głosu, który dociera do radia. To jest bardzo ważne, o tym będziemy mówić w następnych odcinkach, dlatego że łatwo sobie zepsuć audycję tym, że mikrofon jest za cicho lub za głośno. A tutaj w formie wizualnej już od razu widzimy, jaki jest ten poziom głośności tej naszej mowy i tak jak widzicie, można to sobie suwakami bardzo szybciutko podregulować. No ale to już jak kto woli. Nasze radio działa głównie właśnie na tym rozwiązaniu, na tym najprostszym takim i nikt nie narzeka. Nie, nie na tym, <laughs> na tym tutaj. Nikt nie narzeka, wszystkim to działa jak należy. Dobrze, co tam dalej jeszcze mamy? Żeby to podłączyć do komputera, no to sprawa jest prosta. Tak jak powiedziałem, tutaj z przodu podłącza się mikrofon, z tyłu jest wyjście na USB, podłączamy to do mikrofonu, do komputera. Komputer to wykrywa i widzi, że jest to zewnętrzne źródło dźwięku, czyli mikrofon, i widzi również, że jest to zewnętrzna karta dźwiękowa, do której będzie wysyłany odsłuch ze studia radiowego, który będziecie mogli sobie słyszeć przez słuchawki. I to, jak już mamy podłączone, no to pozostaje nam jeszcze podłączenie się ze studiem. No i tutaj też porada, aby nie robić tego przez Wi-Fi, dlatego że połączenie Wi-Fi jest no niezbyt stabilne. Poza tym nie wiem, gdzie tam mieszkacie. Jeżeli mieszkacie gdzieś na wsi i wiecie, że tylko i wyłącznie wy korzystacie z Wi-Fi w danym otoczeniu, no to powiedzmy, że jeszcze niechby było. Ale jeżeli mieszkacie w bloku, no to pamiętajcie, że obok was w bloku mieszka mnóstwo ludzi, którzy również używają Wi-Fi i bardzo często jest tak, że routery fabrycznie są programowane na kanale pierwszym, szóstym lub 11 i te sygnały nakładają się na siebie. Stąd są właśnie problemy z łącznością. Jak płacicie za 100-gigowe łącze, a okazuje się, że tak naprawdę nie macie stówki, tylko 15, no to właśnie jest to wina Wi-Fi i wina tego, że ktoś z sąsiadów akurat po prostu używa. I jesteście na tym samym kanale zwyczajnie. Ta fotografia to dosyć dobrze odzwierciedla. Można sobie zrobić takie badanie spektrum radiowego we własnej okolicy przez ściągnięcie apki na każdy telefon. To się nazywa Wi-Fi Analyzer i pokazuje Wam dokładnie, Tak jak tu widzicie na zdjęciu, wszystkie sieci, które są dostępne w waszej okolicy, sieci Wi-Fi, nie mówię o sieciach internetowych, to są sieci Wi-Fi, czyli routery sąsiadów, krótko mówiąc. I bardzo często okazuje się, tak jak tu właśnie na zdjęciu, że część z routerów pracuje w tym samym paśmie i zagłuszają się, więc radia na tym nie zrobicie. Radio zrobicie na czymś takim, to jest zwykła wtyczka JR45, czyli taki kabel, podłączacie z routera kabel do komputera i macie z głowy, nic już nie stoi na przeszkodzie, żeby ta transmisja wasza była płynna, czysta i bez zakłóceń. Jeszcze jako podpowiedź Wam powiem tak, że jeżeli w Waszej audycji są jakieś zakłócenia, trzaski i tak dalej, to operatorzy radiowi, czyli ci, którzy odpowiadają za sprawy techniczne, pierwsze, od czego zaczynają swoje poszukiwania, to właśnie od tego, w jaki sposób Wy jesteście podłączeni z internetem. Jeżeli przez Wi-Fi, to nikt Wam w niczym nie pomoże, bo po prostu nikt nie będzie nawet szukał już przyczyny, dlaczego coś było nie tak. No i jak macie już podłączony internet taką właśnie wtyczką, jaką oglądacie w tej chwili na ekranie, no to możecie zacząć w zasadzie nadawanie. Musicie się połączyć ze studiem, tym właśnie studiem, które omawiałem w pierwszym odcinku. I w zasadzie to już jest wszystko. Natomiast jak rozpocząć samo już układanie swojej nowej audycji, czyli warstwę muzyczną, co tam się dzieje z dżinglami, z reklamami, o ile są, no to odsyłam Was do odcinka trzeciego, który powstanie niedługo. Także zapraszam, mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny i słyszymy się w następnym odcinku.
Włącz moje radio.